Hejka kochani, witajcie już w 9. dniu świątecznego odliczania do świąt. Mnie nie było przez parę dni, ale to tylko ze względu właśnie z przyczyn technicznych. Piątego dnia nagrałam film, a film wyszedł taki, że nagrał się tylko głos. Nie ma obrazu. Więc już go nie dodawałam, no bo jaki to sens. Pokażę Wam tylko, co było w kalendarzach. W Douglasie mieliśmy top do paznokci. Widzę, że to jakiś mój włos. A w Balei był żel pod prysznic. Kinderki już zjadłam. W piątce i szóstce, ale szósteczkę widzieliście w sumie na odcinku, zdrapeczki były puste. No i w sumie mamy do nadrobienia szóste. 6 grudnia w Kinderku był duży taki Mikołajek, w sumie to jest reniferek. Zobaczmy teraz, co było w szóstce w Lindzie, bo nie otwierałam, czekałam z Wami, żeby zobaczyć, co tu ciekawego mamy. Coś mi tu spadło, czy to jest razem? Mamy wielkiego cukierka oraz mamy bon do tego Kauflandu za 10 zł. Więc super. Przypuszczam, że w następnym okienku jest następne 10 zł i mamy razem 20. W szósteczce z Balei. Co my tutaj mamy? Konfetti do kąpieli. To są czapeczki mikołajkowe. No fajnie. A co przyniesie nam szóstka w Douglasie? Teraz ją znaleźć to. Dobra, wiem, gdzie jest siódemka. Dobra, mam szósteczkę, mam maseczka. Śnieżna maseczka nawilżająca. Okej. Dobra, to może lecimy dalej. Poszukam już w Douglasie siódemki, żeby dotrzeć do dzisiejszego dnia, do dziewiątki. Mamy jakąś ampułkę. Ale nie mam pojęcia, do czego to może być ta ampułka. Musiała sprawdzić w opakowaniu od Douglasa. Szukamy ósemki.
Maseczka przeciwstarzeniowa. I dzisiejszy dzień, dziewiątka, żeby być już na bieżąco. Mamy taką kosteczkę do kąpieli. Ale pachnie. Mam nadzieję, że kąpiel też tak będzie pachnąć. Dobra. Czyli Douglasa mamy zaliczonego do dnia dzisiejszego. Teraz polecimy jeszcze raz dwa bale. Mieliśmy szóstkę, to teraz mamy siódemkę. A w siódemce kryje się płyn do demakijażu. Ósemka, gdzie jest ósemka? Tu. I mamy matujący krem do twarzy. I dziewiątka. Powiem Wam, że bardzo dobrze się wyciąga, bo są takie specjalne dziurki porobione, żeby móc wyciągnąć. I w Balei mamy pielęgnujący spray mgiełka, jak to woli, do włosów. Ciekawa jestem, jak pachnie. Czy ma jakiś taki specyficzny zapach? No ma. Taki. No przyjemny. Będziemy pryskać sobie włosy. Ale może na dniach właśnie wybiorę się do fryzjera, obciąć włosy. Przekonacie się, czy się to uda, czy nie, bo mam strasznie, strasznie długie. Już mnie denerwują. No to dobra. Jeszcze cukierki pootwieram. Zobaczymy, co było w Lindzie. Ósemka. Chyba przeoczyłam siódemkę. Mamy kulkę nugatową. W siódemce mamy... O, proszę. Jakiego misia. Nie spodziewam się. I dziewiątka, dzisiejszy dzień. Proszę, następny misiu. No super. Myślałam, że tu same takie cukierasy będą, a tu jednak. Dobra, jeszcze kinderki.
Gdzie mamy tutaj jeszcze? A gdzie siódemka? Zgubiłam siódemkę. Dobra, mam. Mamy Kinder Bueno. Co mamy w ósemce? Kinder Mini. I dziewiąteczka. Kinder Country. Więc teraz przechodzimy już do drapania świątecznego odliczania. I w dzisiejszym odcinku mamy aż do nadrobienia 3 zdrapeczki. Zdrapeczkę 7, zdrapeczkę 8 i zdrapeczkę 9. Więc ja jestem ciekawa, czy jeszcze coś tutaj znajdziemy. Polecimy najpierw z siódemeczką. Więc drapiemy. Szukamy prezentu. Mamy trąbkę. Mamy stroik. W trójeczce mamy lizaka. Przeleciałam, mamy skrzata. I w piąteczce kożuch. Lecimy z szósteczką. Mamy sanie, siódemeczka, aniołek, ósemeczka, świeca, dziewiątka to gwiazda, dziesiątka to kominek, jedenastka to skarpeta, dwunastka to choinka, trzynastka to czapka, czternastka to piernik, piętnastka to kula, szesnastka to kartka, siedemnastka to ciuchcia, osiemnastka renifer, dziewiętnastka to sople, dwudziestka. Ostrzymy się, to szyszki, 21 to dzwonek, 22 to łyżwy, 23 to bałwanek i w 24 nigdy nie wiadomo, gdzie to jest. No już wiemy tak czy siak, że zdrapeczka jest pusta, to rękawice. Lecimy teraz zdrapkę numer 8 i mamy tutaj skrzata, skarpetę, świecę, łyżwy, ciuchcie, Choinkę, czapkę, rękawice, stroik, piernik. Tutaj mamy kominek, sanie, gwiazdę, anioła, trąbkę. W 16 mamy renifera, 17 to lizak, szyszki, dzwonek, kożuch. 21 grudnia. Powiedzmy, że to grudzień, to kartka. 22 to sople, 23 to kula i w 24. Gdzie to się kryje? To bałwanek, ale by było, jakbyśmy wydrapali milion. Ło. Co ja bym zrobiła z tymi pieniędzmi? Chyba na głowę bym dostała. I zdrapeczka numer 9, zdrapeczka w sumie dzisiejsza. Jedynka to skarpety, dwójka to trąbka. Możecie w sumie dać znać, co wy byście zrobili, jakbyście wydrapali milion. Czapka, gwiazda, renifer, lizak, bałwanek, skrzat, kula, ciuchcia, kominek, kartka, łyżwy, stroik, choinka, rękawica, szyszki, sople, sanki, kożuch, dzwonek, świeca, piernik i tutaj mamy anioła. Czyli wszystkie trzy zdrapeczki Siódemka, ósemka i dziewiątka oraz piątka i szóstka były puste. Została nam ostatnia zdrapeczka na jutro z numerem 10. Przypomniało mi się, że mam jeszcze Wam do pokazania paczkę, którą dostałam w ramach testowania od Avonu, akcja Hot Noty. I co tam kryje się w tej paczuszce? W tej paczuszce kryje się metaliczna, rozświetlająca maska do twarzy w płachcie. Dostaliśmy również lakier do paznokci z serii tej żelowej. Te lakiery są bardzo fajne. I do tego jeszcze ten top taki żelowy też bardzo fajny. Oraz dostaliśmy pomadeczkę w takim bardzo ładnym opakowaniu. Możecie zobaczyć właśnie i odcień i na ręce, i na ustach, bo maźnęłam się nią trochę. Bardzo ładny odcień. Taki świąteczny. Więc zobaczymy, jak tam z trwałością. Kolor piękny. Ja dziękuję Wam już za oglądanie i widzimy się w jutrzejszym dniu. Cześć!